Szanowni Państwo, drodzy uczestnicy i laureaci, bardzo się cieszę, że mogę nadal wspierać patronatem Państwa cykliczne spotkania, które gromadzą w Bochni utalentowanych muzycznie młodych ludzi, pragnących wspólnie z rówieśnikami zaprezentować swoje umiejętności i pasję. Publiczność bocheńska docenia te starania, a podczas dzisiejszej uroczystości będzie miała okazję do wyrażenia żarliwej aprobaty i oklaskiwania wspaniałych wykonawców. Festiwal Integracja malowana dźwiękiem, jak już mogłam się przekonać, jest wydarzeniem, o którym słychać nie tylko w Małopolsce. Swoją popularność zawdzięcza przede wszystkim wysokiemu poziomowi. Efekty, jakie można podziwiać podczas każdego podsumowania festiwalu, nie byłyby możliwe bez głębokiego zaangażowania wszystkich organizatorów, uczestników i ich opiekunów oraz pracy jury, które co roku ma bardzo trudne zadanie. Musi wybrać zwycięzców spośród wielu ciekawych propozycji wykonawczych młodych artystów. Pragnę Państwa zapewnić, że doceniam ten wysiłek, bez którego sukcesy podopiecznych nie byłyby tak spektakularne. Drodzy uczestnicy i szanowni laureaci, nosicie w sobie ogromny potencjał i wrażliwość artystyczną, którą na szczęście możecie dzielić z innymi, podobnymi Wam entuzjastami. Gratuluję wszystkim z Was odwagi, która pozwoliła wziąć udział w tych wymagających, ale jakże satysfakcjonujących zmaganiach. Jestem pewna, że wyjedziecie z Bochni nie tylko z nagrodami, zadowoleni ze swoich dokonań, ale też z zachowaną w pamięci atmosferą tego miejsca i, czego Wam z całego serca życzę, z zawiązanymi znajomościami i przyjaźniami. Idźcie w świat pełni zapału i optymizmu, podążajcie za swoimi marzeniami i szukajcie ludzi, z którymi połączą Was podobne zainteresowania, energia i zamiłowania. Szanowni Państwo, gorąco Państwa pozdrawiam i życzę wspaniałego świętowania, przede wszystkim dobrej zabawy i wielu chwil wzruszeń. Niech Bochnia zawsze będzie miejscem, które chętnie wita gości i przyjmuje ich najlepiej jak potrafi.